Paweł przeczyta wam naszą partyjną inicjatywę. Nie możemy dłużej milczeć i udawać, że nic się nie dzieje. Powiem tak, tam na budynku Senatu wisi flaga banderowskiego państwa. Nie ma w tym żadnego nadużycia. Żadnego. Flaga tego państwa, które czci Banderę, Szuchewycza, jak się ten trzeci nazywa? Klaczkiwski i całą inną masę banderowskich morderców na Polakach. To jest schizofrenia. To jest dokładnie tak samo, jakby tam wisiała flaga hitlerowska. Dokładnie tak samo, gdyby Niemcy wróciły do ustroju hitlerowskiego. Schizofrenia obywateli trwa. Trzeba temu położyć kres. Partia Rodacy Kamraci wnosi inicjatywę obywatelską. Będziemy zbierać podpisy o zmianie w, w kodeksie karnym. Paweł, oddaję Ci głos.
Czołem Wielkiej Narodowej Polsce! Wiecie o tym dobrze, że podli ludzie pod koniec stycznia stwierdzili, że należy mnie wyeliminować z życia politycznego. Poprzez tą hucpę polityczną, w oparciu o której oskarżono mnie o rzeczy, których nie ma w ogóle w tym, w tych moich działaniach czy w mojej wypowiedzi z dziewiątego grudnia. Ci ludzie nie dopuszczają do, do głowy, do swojej myśli, że ktoś może inaczej postępować i ktoś może chcieć, żeby był przestrzegany konstytucyjny porządek prawny w Polsce, tylko dokonują projekcji swoich zachowań i niecnych czynów na innych. Nic za to nie możemy, to jest kwestia być może w wielu przypadkach dla gremium psychiatrów, żeby rozstrzygnęli, co z tymi ludźmi jest nie tak. Natomiast ja, który bardzo stara się przestrzegać konstytucyjnego porządku prawnego w Polsce, który nawet w opinii pewnych osób, które na papierze to potwierdziły, przestrzegam tego, wbrew temu, co twierdzi prokuratura, czy co twierdzi sąd. Będę miał przyjemność przedstawić wam propozycję e, zmiany w kodeksie karnym, który pozwoli nam na zabezpieczenie naszych interesów i możliwość dochodzenia konsekwencji w stosunku do tych osób, które znieważają naród polski. I chciałbym przeczytać tą propozycję wraz z uzasadnieniem. Projekt z dnia pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ustawa o zmianie ustawy Kodeks karny. Artykuł pierwszy. W ustawie z dnia szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Kodeks karny, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego drugiego, pozycja z tysiąc sto trzydzieści osiem, tysiąc siedemset dwadzieścia sześć, tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć, dwa tysiące trzysta trzydzieści dziewięć, dwa tysiące sześćset. Wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. Po artykule dwieście pięćdziesiąt sześć paragraf jeden a dodaje się artykuł dwieście pięćdziesiąt sześć paragraf jeden b w brzmieniu.
Kto propaguje ideologię organizacji ukraińskich nacjonalistów lub pochwala działalność organizacji ukraińskich nacjonalistów albo ukraińskiej powstańczej armii, albo działalność osób zaangażowanych w tych organizacjach, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Punkt drugi. Artykuł dwieście pięćdziesiąt sześć paragraf drugi otrzymuje brzmienie. Artykuł dwieście pięćdziesiąt sześć paragraf drugi. Karze określonej w paragrafie pierwszym podlega, kto w celu rozpowszechniania produkuje, utrwala lub sprowadza, nabywa, zbywa, oferuje, przechowuje, posiada, prezentuje, przewozi lub przesyła druk, nagranie lub inny przedmiot zawierający, zawierający treść określoną w paragrafie pierwszym lub pierwszym A lub pierwszym B, albo będące nośnikiem symboliki nazistowskiej, komunistycznej, faszystowskiej lub innej totalitarnej, użyte w sposób służący propagowaniu treści określonych w paragrafie pierwszym lub pierwszym A lub pierwszym B. Artykuł drugi. Ustawa wchodzi w życie po upływie trzydziestu dni od dnia ogłoszenia. No i teraz uzasadnienie.
Poczekaj, Paweł! Coś nieś na wojnę!
Coś nieś na wojnę! Coś nieś na wojnę! Coś nieś na wojnę! Coś nieś na wojnę!
Coś nieś na wojnę! Wypierdalaj! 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 Wypierdalaj!
Przepraszam, że nie, do, nie dołączyłem do towarzystwa, który używa tych partykułów wzmacniających, ale wiecie, ile mnie to ostatnio kosztowało. Aż sto siedemdziesiąt dni bezprawnego pozbawienia wolności. Ale wracając, wracając do tematu, uzasadnienie tej inicjatywy ustawodawczej jest następujące. Zasadniczym założeniem, które legło u podstaw prac pod niniejszym projektem, niniejszym projektem, stanowi znaczny napływ imigrantów z terenów Ukrainy w ostatnich latach. Przybycie do Polski kilku milionów obywateli państwa, którego władze centralne oraz lokalne w sposób otwarty oddają cześć zbrodniczym formacjom ukraińs- ukraińskich szowinistów, odpowiedzialnym w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym za śmierć co najmniej dwustu pięćdziesięciu tysięcy polskich kobiet, dzieci i mężczyzn, stawia przed państwem polskim konieczność uniemożliwienia przeniesienia takich wzorców postępowania na teren Rzeczpospolitej Polskiej. Na terenie Ukrainy znajduje się czterdzieści cztery pomniki Stepana Bandery. Bandera jest honorowym obywatelem dwudziestu sześciu ukraińskich miast. siódmego lipca dwa tysiące szesnastego roku Rada Miejska Kijowa głosowała osiemdziesiąt siedem do dziesięciu za poparciem zmiany nazwy Alei Moskiewskiej, Moskiewskich na Aleję Stepana Bandery.
Lwowska Rada Obwodowa ogłosiła rok dwa tysiące dwudziesty drugi rokiem Stepana Bandery. Przepraszam, aż mi łzy lecą, chyba na wspomnienie tej rzezi wołyńskiej. Imieniem dowódcy zbrodniczej ukraińskiej powstańczej armii Romana Szuchewycza, osobiście odpowiedzialnego za rzeź wołyńską, nazwano stadion miejski w Tarnopolu. Na Ukrainie regularnie odbywają się marsze ku czci Stepana Bandery i U P A, gromadzące tysiące uczestników. Wedle sondażu Kijowskiego Międzynarodowego Instytutu Socjologii liczba obywateli Ukrainy popierających działalność O U N i U P A wzrosła z dwudziestu dwóch procent w dwa tysiące trzynastym roku do czterdziestu trzech procent w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. W Polsce ze szczególnym nasileniem od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku narasta problem prezentacji przez imigrantów ukraińskich postaw wychwalania w sferze pu-, w sferze publicznej działalności zbrodniczych, e, działalności zbrodniczych i antypolskich organizacji takich jak O U N, U P A, S S Galizien oraz postaci takich zbrodniarzy jak Stepan Bandera, Roman Szuchewycz czy Dmytro Klaczkiwski. W sferze publicznej coraz bardziej dają zauważyć się postawy deprecjonujące lub wręcz negujące śmierć setek tysięcy Polaków na skutek działalności ukraińskich szowinistów. W postaci wywieszania czerwono-czarnej flagi U P A oraz publicznego śpiewania oficjalnego hymnu U P A Czerwonej Kalinki. Przepis artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć paragraf pierwszy Kodeksu Karnego w swym obecnym brzmieniu nie zapewnia pełnej personali-, e, penalizacji propagowania ideologii ukraińskich szowinistów z uwagi na liczne rozbieżności w orzecznictwie, orzecznictwie sądowym. Dla osiągnięcia zakładanego przez ustawodawcę celu, to jest wyeliminowania z polskiego życia politycznego, e, życia publicznego postaw wychwalających i propagujących ideologię i symbolikę banderowską, koniecznym jest dodanie paragrafu jeden b oraz zmiana brzmienia w paragrafie trzy przepisu artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć Kodeksu Karnego. Wskazanie także, wskazać także należy, iż przepis ten w postulowanym brzmieniu nie tylko będzie chronił polską pamięć historyczną, ale będzie posiadał swoisty walor wychowawczy w stosunku do imigrantów z terenów Ukrainy. Zgodnie z przepisem końcowym ustawy wejdzie w życie po upływie trzydziestu dni od dnia ogłoszenia, co jest terminem uzasadnionym, a równocześnie wystarczającym z uwagi na charakter i zakres regulacji objętych projektem. Rodacy kamraci.
Dziękujemy Pawłowi.